Mówiłem o tym, że nie lubię siły natury. Mówiłem, że da się normalnie grać perską perswazją i w ostatnim odcinku broniłem Gaspasera na M V M-ie. Co mogłbym powiedzieć coś kontrowersyjnego, aby kogoś nie wnerwić te, chociaż te cztery osoby? Nie wiem, choć się domyślam. Dzień dobry, tutaj Tobaj, w odcinku krótko o, w programie, gdzie robię film chociaż minimum pięć minut, a i tak wychodzi trzy minuty, oby w tym odcinku nie było trzech minut. Dzisiaj porozmawiam o broni, która jest przez szpieg mainów bardzo nielubiana, uważana za broń, broń dla noobów i chyba inne frazesy, które istnieją, ale nie potrafię tego powiedzieć. Tak zwany grzechotnik. Także zapraszam do oglądania. Grzechotnik wygląda nie jak coś, co by było związane z T F dwa. To już nawet Thompson wygląda bardziej, jakby coś było wzięte z T F dwa, bo inżynier i tak dalej. Ale to nie dziwota, bo Grzechotnik jest przedmiotem promocyjnym z gry Deus Ex Band Ludzkości, albo Bunt Ludzkości, wraz z machiną, likwidatorem i krótkim spięciem i do tego z fajnymi kosmetykami, które są bardzo fajne, na przykład ta ręka Heavy'ego. Ale zanim pójdziemy do statystyk, to mam takie jedno pytanie. Dlaczego Grzechotnik? Znaczy się, oryginalnie Diamondback też moim zdaniem taka trochę dziwna nazwa, jak na broń, która, no, dobra, może ma większe szanse niż Grzechotnik, ale czemu Grzechotnik, a nie na przykład, nie wiem, dobra, też nie mam pomysłu, jakby to nazwać, więc nie wiem, Grzechotnik tak trochę nie pasuje moim zdaniem do tej broni. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, dlaczego istnieje jako Grzechotnik, albo też dać alternatywną nazwę dla Grzechotnika i nie wiem, sobie na Grzechotniku tak sobie dam na, na sobie nazwę na tej broni. Dobra, już idę do tych statystyk, bo wiem, że chyba czekacie na to. Gdy zabijemy kogoś przez backstaba lub zasapujemy budowlę inżyniera, dostajemy jeden strzał krytyczny, maksymalnie możemy mieć trzydzieści pięć w zapasie, ma zmniejszone obrażenia o piętnaście procent i ma brak losowych trafień krytycznych. Nie no, podoba mi się, że Grzechotnik ma tak, minusowe obrażenia i brak losowych trafień krytycznych, bo wiecie, bo mamy kryty i będziemy mieli je bardzo często, więc minusowe obrażenia i brak losowych trafień krytycznych jest bardzo spoko. Ale te minusy, w cudzysłowie minusy, są niwelowane przez największy plus tej Grzechotnika. Czyli dostawanie krytów za robienie czegoś, co szpieg powinien robić i do tego można trzymać te kryty maksymalnie do trzydziestu pięciu i to jest zbyt potężne, zepsute i tak dalej. To jest jak stary ambasador, który trochę wymagał skilla, ale i tak był zepsuty ten ambasador stary, a Grzechotnik to jest z trzy razy lepszy niż ten stary ambasador. Matko Boska, to jest zbyt potężna broń. No bo co, zbierzesz sobie tak, nie wiem, z sześć backstabów, zniszczysz sobie cztery in-, budowle inżyniera i robisz masakrę na graveyardzie. No, fun gameplay. W tym segmencie chciałbym powiedzieć porównanie opinii pro graczy i amatorów. No ja bardziej będę po tej drugiej stronie, bo ja nie jestem jakimś proszpiegiem, ale pamiętam powody, dlaczego pro gracze nienawidzą Grzechotnika.
Jak wspominałem wcześniej, dostajemy kryty za robienie tego, co szpieg powinien robić. Dla prograczy to jest powód, dlaczego większość nie chce grać grzechotnikiem, bo to jest zbyt łatwe i też zbyt nudny gameplay, więc wo-, wolę już wybrać sobie ambasadora, który jest no trudniejszy w graniu, ale wymaga skilla i czuć taką satysfakcję z headshotów, niż takiego grzechotnika, który jest zbyt prosty i zbyt nudny. Drugi powód, taki mniejszy, ale też wolę o tym wspomnieć, że na kompetytywie grzechotnik jest zablokowany. Nie wiem, czy na wszystkich tam turniejach, bo się na tym nie znam, ale jest zablokowany, więc dla graczy szpiegiem nie, nie opłaca się trenować graniem grzechotnikiem na kompetytywie, skoro jest zablokowane. Takie, można powiedzieć, że tracą sobie czas na trenowanie na czymś, co mogą użyć normalnie niż na grzechotniku. Ale w skrócie mówiąc, po prostu grzechotnik jest nienawidzony przez większość pro szpiegów przez to, że jest bronią dla noobów, tak samo jak z flogiem, czyli po prostu można powiedzieć, że nie wymaga skilla, że po prostu robisz to, co powinien typowy szpieg robić i dostajesz kryt za, za nic, można by powiedzieć, bo robisz to, co powinieneś normalnie robić. No i teraz część o amatorach, czyli bardziej będą moje słowa, bo tamte to bardziej to ja sobie chyba wymyśliłem z głowy, bo nie wiem, czy ktoś kiedyś tak powiedział to, co powiedziałem wcześniej, no ale jest w filmie, to będzie w filmie. Żeby nie było takiego krótkiego filmu. Moim zdaniem kryty bardzo pomagają, bo ja szczerze powiem, nie potrafię strzelać z rewolwera zbyt dobrze. Znaczy siedemdziesiąt procent mojego strzelania to jest po prostu trafianie przeciwnika, nawet nie trafianie, bo po prostu o, ja omijam te wszystkie p-, przeciwników i jedynie co ja trafiam to drewno, a tak to marnuję każdy pocisk, a z takimi krytami to raz walnę czy dwa i pomoże mi wygrać szpiegiem i jestem zadowolony, bo nie umiem grać szpiegiem, więc grzechotnik mi pomaga. Jej! Też mi się też wydaje, że grzechotnik tak niby uczy, jak grać szpiegiem, no bo szpieg jest od tego, żeby no, robić te backstaby, ale też pomagać z inżynierami, którzy wnerwiają, czyli po prostu sapować inżynierów, robić backstaby inżynierom i po prostu no, pomagać drużynie, a nie, że robić coś, co szpieg nie jest na do tego zdolny. Znaczy się, ktoś by tak potrafił robić, ale p- podstawowy szpieg jest po prostu do tego, żeby wnerwiać inżynierów. Tak mi się zdaje. Czyli bardzo dobry powód. No i też grzechotnik jest wybieranym jednym z dwóch broni dla początkujących szpiegów, aby ogarniali, jak się grać szpiegiem i tak dalej. No tym pierwszym, tym drugą, drugą opcją jest akurat stok, więc y, wiem, że większość chyba by wybrała stok, albo po prostu nie jest grzechotnikiem. Jak chodzi o loadout wybrany dla szpiega, to szczerze można cokolwiek wybrać, bo grzechotnik pasuje do każdej broni dla szpiega. Tak mi się zdaje, bo po prostu możesz grać czymkolwiek i tak grzechotnik będzie dobry. Ale dobra, powiem teraz, czym ja gram szpiegiem teraz ogólnie, więc no to na szybko powiem. No jako broń to oczywiście grzechotnik, noże to jest gruba ryba, stok albo kunaj, a zegarek to po prostu stok, bo, bo stok jest dobry po prostu, a dzwon zmarłego to taki trochę moim zdaniem jest toksyczny, ale to kiedy indziej powiem.
Także to jest koniec dzisiejszego odcinka. Postarałem się bardziej nie być takim mono, takim nudnym głosem, tylko takim bardziej ekspresywnym głosem. Ja będę musiał się do tego przyzwyczaić, ale wiecie, to już drugi film, nie, trzeci film, bo jeszcze tam jeden nagrywam, który będzie później, z rzędu, więc wiecie, już mi ten głos powoli wraca do tego, co kiedyś robiłem. Jest taki, nie jest taki mono, monotoniczny i postaram się więcej gadać w ogóle w prawdziwym życiu i tak dalej. Dobra, już nie będę przedłużał. Trzymajcie się i widzimy się w następnych odcinkach. Możecie napisać w komentarzach, co uważacie o grzechot... Przepraszam, mikrofonie, o grzechotniku. Także trzymajcie się i pa pa.